Kiedy dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku wojska niemieckie zaatakowały Związek Sowiecki, zaskoczone, fatalnie dowodzone wojska sowieckie rozpoczęły paniczny odwrót. Jak się szacuje, w więzieniach na obszarze Kresów Wschodnich przebywało wówczas czterdzieści tysięcy ludzi. Władze w Moskwie nakazały ich ewakuację w głąb Związku Sowieckiego. Ponieważ brakowało wagonów kolejowych, więźniów formowano w pierwsze kolumny i gnano na wschód. Jeden z więźniów zanotował lakonicznie. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku wyprowadzili nas z więzienia z Lwowa i maszerowaliśmy tak aż do Moskwy. dwudziestego ósmego sierpnia przyszliśmy do Moskwy. Po drodze, który nie mógł jeść z wycieńczenia, to został przebity bagnetem i, i konwój badał puls, czy skonał. Jeśli nie, to drugi raz przebijał. Więzień, który przeżył gehennę ewakuacji więzienia w Starej Wilejce, wspominał. Marczyński, nauczyciel z powiatu Święciany, był bardzo osłabiony, któremu syn jego, jako ojcu syn, chciał dopomóc w marszu. Zauważywszy enkawudzista, podbiegając do Marczyńskiego, kazał synu opuścić ojca. Syn się zawahał, widząc, co się święci. Enkawudzista, bez namysłu, strzelił Marczyńskiemu w głowę, zabijając na miejscu. Syna zaś kopnął, który z bólem serca musiał opuścić ojca i iść dalej. Ostatnich z kolumn, przeważnie starców i chorych lub kalekich, rozstrzeliwano natychmiast lub przebijano bagnetami dla oszczędzenia naboi, których nie mieli za dużo. Widziałem, jak padali ci, którzy nie mogli nadążyć za kolumną i co parę sekund rozlegały się strzały pomieszane z odgłosami jęku konających i tych, którzy prosili o darowanie tymczasem życia. Z dwóch tysięcy uczestników tego marszu śmierci zginęło ponad pięciuset. Czasami zdarzało się, że konwojenci w sytuacji, gdy kolumnę doganiali Niemcy, mordowali więźniów. Taki los spotkał jedną z kolumn ewakuowanych z Mińska. Najpierw eskorta kazała więźniom uciekać w las, po czym otwarto do nich ogień z karabinów maszynowych. Następnie dobijano rannych strzałem z pistoletu. Na koniec, aby mieć stuprocentową pewność, że nikt nie przeżył tej masakry, jeżdżono po zwłokach ciężarówką. Szacuje się, że z dwudziestu tysięcy ewakuowanych z Mińska w tej i podobnych masakrach zginęło osiemnaście tysięcy ludzi. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.